Idź na wybory, bo to jest twój obywatelski obowiązek. I dla mnie taka postawa jest straszna, dlatego że mówiąc to takiej osobie, nie poprawiasz sytuacji naszej demokracji. Ty, co, co ty robisz, to tak naprawdę e, zwiększasz wpływ mediów na wybory, bo jaka jest szansa, że decyzja takiego człowieka będzie jego decyzją? Szansa jest żadna, bo on nie ma żadnego, nie mówię tutaj o racjonalizacji, tylko o... Nie ma żadnej świadomości, dlaczego jego wybór jest taki, a nie inny. On, sugerując się kilkoma stacjami radiowymi czy telewizyjnymi, może dokonać mieszanego wyboru spośród nich, co jego pole wiedzy na ten temat jest na tyle ograniczone, że jego wybór tak naprawdę nie jest jego. Jego wybór to jest, to jest przekaz medialny, który usłyszał. Dużo lepszym wyborem jest zachęcanie kogoś do udziału w życiu społecznym, a żeby on z tego wydedukował, że warto iść na wybory, niż mówić mu takie suche idź na wybory, jak, jak, nie, jak nie zagłosujesz, to nie masz prawa narzekać, bo to jest, to jest głupota. To, to my demokrację poprawiamy tym właśnie, że zwiększamy świadomość ludzi, świadomość indywidualnych decyzji, a nie dlatego, że ty komuś każesz zaznaczyć krzyżyk na kartce. Oczywiście to był idealny świat, gdyby każdy miał ogromną wiedzę na temat swoich poglądów, historii każdej partii i tak dalej, ale to jest niestety świat niemożliwy, ale to nie znaczy, że nie powinniśmy do niego dążyć. A to, że ty mówisz komuś idź, idź głosować, takie puste dwa dni przed wyborami, nie ma żadnego wpływu, a nawet ma wpływ negatywny, bo to jest tylko odzwierciedlenie przekazu mediów albo ogólnego trendu społecznego. Zapraszam do subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Na razie, cześć.